Cześć, jeżeli odcinki z maratonu Ci się podobają, przypominam o subskrypcji, łapce w górę oraz zapraszam Cię na mojego Instagrama. My już zaczynamy. Ten film został stworzony na licencji CC, a treści są odczytane z Harry Potter Wiki z artykułu, do którego link znajdziecie w opisie. Historia. Penelopa Clearwater urodziła się w 1976 roku w Zjednoczonym Królestwie Wielkiej Brytanii i Irlandii Północnej. W wieku 11 lat dostała list ze Szkoły Magii i Czarodziejstwa w Hogwarcie informujący o przyjęciu jej do placówki. W celu edukacji kupiła lub odziedziczyła różdżkę. Możliwe, że dokonała zakupu w sklepie Ollivanderów na ulicy Pokątnej w magicznej części Londynu. W 1987 roku rozpoczęła naukę w Szkole Magii i Czarodziejstwa w Hogwarcie. 1 września tego roku odbyła się ceremonia przydziału, podczas której Penelopa została przydzielona do Ravenclawu. W pewnym okresie nauki w Hogwarcie przed 1992 rokiem została prefektem i poznała Percy'ego Weasleya, z którym zaczęła chodzić. W 1992 roku Penelopa rozpoczęła swój przedostatni szósty rok nauki w Hogwarcie. Harry Potter i Ronald Weasley, przemienieni pod wpływem eliksiru wielosokowego Vincenta Crabbe'a i Gregory'ego Goyle'a, szukając drogi do pokoju wspólnego ślizgonów, poprosili o pomoc Penelopę. Oburzona dziewczyna wyjaśniła im, że jest uczennicą Ravenclawu. W drugim półroczu Penelopa została spetryfikowana przez bazyliszka i trafiła do skrzydła szpitalnego. Możliwe, że dziewczyna dołączyłaby do ofiar śmiertelnych potwora, gdyby nie Hermiona Granger, która poradziła jej sprawdzenie korytarza za pomocą lusterka. Pod koniec roku szkolnego została wyleczona przez wywar z Mandragory. W 1993 roku podczas wizyty na ulicy Pokątnej Percy Weasley miał przy sobie fotografię Penelopy. Bardzo się zdenerwował, gdy jego młodszy brat Ron oblał zdjęcie herbatą, a Penelopa na fotografii schowała się ze wstydu za ramką. Para spotkała się na peronie 9 3/4, gdzie Percy od razu podbiegł w kierunku swojej dziewczyny, chcąc pochwalić się nową odznaką prefekta naczelnego. Dla obojga był to siódmy rok nauki w Hogwarcie. Penelopa, jako wielka fanka Quidditcha, poprosiła Harry'ego o możliwość potrzymania w ręce błyskawicy. Założyła się także z Percym o wynik meczu Ravenclaw kontra Gryffindor.